Najbardziej niebezpieczne owoce, których osoby starsze nie powinny pod żadnym pozorem jeść. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy nieświadomie nie jesz czegoś, co wydaje się zdrowe, ale w rzeczywistości przyspiesza rozwój chorób w twoim ciele? A co, jeśli powiem ci, że niektóre owoce, które wielu nazywa zdrowymi, mogą działać jak powolna trucizna po sześćdziesiątym roku życia? Tysiące lat temu mistrzowie tradycyjnej medycyny chińskiej i indyjskiej ajurwedy ostrzegali, niewłaściwy pokarm w odpowiednim wieku może być groźniejszy niż sama trucizna. Uczyli, że w miarę starzenia się nasz układ trawienny i metabolizm ulegają głębokim zmianom. To, co kiedyś nas wzmacniało, teraz może wywoływać stany zapalne, osłabiać nas i po cichu prowadzić do chorób. Ale dlaczego współczesna medycyna to ignoruje? To proste. Dzisiejszy nacisk kładzie się na leczenie, a nie na zapobieganie. Nie ma zysku w ludziach, którzy leczą się za pomocą bezpłatnej, odziedziczonej wiedzy. Dlatego to, czego się dziś tutaj dowiesz, jest rzadkie, cenne i może stanowić różnicę między starością pełną energii, a starością pełną cierpienia. Abyś mógł mądrze zacząć rozumieć swoje ciało, zanotuj tę mało znaną naukę. Jeśli po zjedzeniu owocu czujesz wzdęcia, gazy, zgagę, spadek energii lub obrzęk stóp i dłoni, to twoje ciało mówi, że ten owoc może nie być dla ciebie odpowiedni. Te sygnały to prawdziwe, ciche krzyki, że coś jest nie tak, ale niestety prawie nikt nie uczy, jak je rozpoznawać. Dziś dowiesz się, jakie jest sześć owoców, których osoby starsze nigdy nie powinny regularnie spożywać i dlaczego mogą one szkodzić twojemu zdrowiu. Pokażę ci również, jakie owoce powinieneś priorytetowo traktować, aby zregenerować organizm, chronić serce, kontrolować poziom glukozy i wzmocnić odporność. Co więcej, na koniec tego filmu nauczę cię specjalnego przepisu na leczniczy sok stosowany w medycynie ajurwedyjskiej, zdolny do oczyszczenia krwi, odnowienia krążenia i przywrócenia energii witalnej. Jeśli czujesz w sercu, że twoje życie jest cenne i zasługuje na mądrą opiekę, napisz teraz w komentarzach zdanie pełne mocy. Moje życie jest na wagę złota. I wstrzymaj film na chwilę, aby podzielić się nim z co najmniej trzema wyjątkowymi osobami, ponieważ prosty akt miłości i świadomości dzisiaj może uratować kogoś, kogo kochasz, jutro. Owoce. Kiedy lekarstwo staje się trucizną. Owoce są rzeczywiście wspaniałym jedzeniem, prawdziwym darem natury. To nie ulega wątpliwości. Są bogatym źródłem witamin, minerałów, błonnika i przeciwutleniaczy, które pomagają chronić organizm i wzmacniać zdrowie.
Istnieje jednak mało znana prawda. W pewnych sytuacjach, zwłaszcza po sześćdziesiątym roku życia, niektóre owoce mogą wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Na początku może to brzmieć dziwnie, ale udowodnię to teraz, opierając się na nauce i tysiącletnich obserwacjach tradycyjnej medycyny chińskiej i ajurwedy. W miarę starzenia się nasze ciało przechodzi głębokie zmiany. Metabolizm zwalnia, zdolność do trawienia cukrów maleje, wrażliwość na glukozę wzrasta, ciche stany zapalne stają się bardziej powszechne, a układ trawienny staje się delikatniejszy. Oznacza to, że to, co było korzystne w młodości, może w starości przekształcić się w niewidzialny czynnik ryzyka, jeśli nie jest spożywane świadomie. Niektóre owoce, zwłaszcza te bardzo bogate w fruktozę, naturalny cukier owocowy, lub bardzo kwaśne, mogą przyspieszać niebezpieczne procesy takie jak utrata kontroli nad poziomem cukru we krwi, wzrost ogólnoustrojowych stanów zapalnych, przeciążenie wątroby, zaostrzenie problemów sercowych i stawowych, nadmierne tworzenie wolnych rodników. Teraz uwaga! Pokażę Ci główne owoce, które mogą być niebezpieczne dla osób starszych i jak działają po cichu w organizmie. Owoc jeden. Bardzo dojrzały banan. Banan jest bogaty w potas, ale gdy staje się bardzo dojrzały, zawartość cukru, fruktozy, drastycznie wzrasta. Może to prowadzić do gwałtownych skoków glukozy we krwi, bardzo niebezpiecznych dla osób z insulinoopornością lub cukrzycą, powszechnymi po sześćdziesiątym roku życia. Sygnały ostrzegawcze po spożyciu zbyt dojrzałego banana, skrajna senność, uczucie wzdęcia brzucha, nagłe wzmożone pragnienie, skurcze mięśni. Co robić? Wybieraj banany mniej dojrzałe, bardziej zielone i spożywaj je ze źródłami białka, aby zmniejszyć wpływ na glikemię. Owoc dwu. Arbuz. Choć orzeźwiający, arbuz składa się głównie z wody i cukru. Ma bardzo wysoki indeks glikemiczny, co może szybko powodować skoki cukru we krwi. Sygnały ostrzegawcze po spożyciu arbuza, osłabienie, po którym następuje pobudzenie, ból głowy, częsta potrzeba oddawania moczu. Co robić? Jeśli go spożywasz, wybieraj małe porcje i unikaj jedzenia go samego. Łącz z orzechami, takimi jak włoskie lub nerkowce, aby spowolnić szybkie wchłanianie cukru. Owoc trzy. Winogrona. Winogrona, zwłaszcza słodsze odmiany, to prawdziwe bomby fruktozowe. Nadmierne spożycie może przeciążać wątrobę i sprzyjać gromadzeniu się tłuszczu trzewnego. Sygnały ostrzegawcze po spożyciu dużej ilości winogron, dyskomfort w jamie brzusznej, uczucie wzdęcia, bóle stawów następnego dnia.
Co robić? Spożywaj je z umiarem i wybieraj mniej słodkie odmiany, takie jak zielone winogrona.
Owoc.
Owoc cztery. Mango. Mango, zwłaszcza bardzo dojrzałe, jest bardzo kaloryczne i bogate w cukry. Dla osób starszych z precukrzycą lub problemami kardiologicznymi może być niebezpieczne. Sygnały ostrzegawcze po spożyciu mango: nadmierne pocenie się, nagłe zmęczenie, uczucie mrowienia w dłoniach lub stopach. Co robić? Unikaj spożywania mango jako samodzielnego posiłku. Mieszaj z warzywami lub białkiem, aby zrównoważyć. Owoc pięć. Owoce kandyzowane i suszone, takie jak morele i daktyle. Chociaż są naturalne, owoce suszone koncentrują znacznie większą ilość cukru. Mała garść może zawierać tyle samo cukru, co puszka napoju gazowanego. Sygnały ostrzegawcze po spożyciu suszonych owoców. Obrzęk nóg, dyskomfort trawienny, lekkie zawroty głowy. Co robić, jeśli spożywasz? Powinny to być bardzo małe ilości i zawsze w połączeniu z dobrymi tłuszczami, takimi jak migdały. Owoc sześć. Ananas. Ananas jest bardzo kwaśny i może podrażniać wrażliwy żołądek osób starszych, a także wywoływać wewnętrzne stany zapalne, jeśli jest spożywany w nadmiarze. Sygnały ostrzegawcze po spożyciu ananasa: ból lub pieczenie w żołądku, refluks, lekka biegunka. Co robić? Wybieraj małe ilości i zawsze po głównym posiłku, nigdy na pusty żołądek. Jeśli zauważysz te sygnały w swoim ciele po spożyciu jakiegoś owocu, nie panikuj. Twoje ciało po prostu przekazuje ci cenne informacje, abyś mógł dostosować swoją dietę. Sekret jest prosty. Nie chodzi o wyeliminowanie wszystkich owoców, ale o dokonywanie bardziej świadomych wyborów. Istnieje wiele bezpiecznych i wspaniałych owoców, które wzmacniają dojrzałe ciało. Teraz pewnie zastanawiasz się, jakie owoce są prawdziwymi sprzymierzeńcami długowieczności, energii i zdrowia. Owoc jeden. Awokado. Niewiele osób wie, ale awokado jest jednym z najpotężniejszych owoców dla zdrowia osób starszych. Jest bogate w dobre tłuszcze jednonienasycone, które chronią serce, poprawiają pamięć i pomagają kontrolować poziom cukru we krwi. Ponadto awokado jest źródłem potasu i magnezu, minerałów niezbędnych dla zdrowia mięśni i kości. Główne korzyści: zmniejsza ryzyko chorób serca, stabilizuje poziom cukru we krwi, zwalcza ciche stany zapalne.
Jak spożywać? Łyżka stołowa na śniadanie lub jako przekąska, czyste lub z cytryną. Owoc dwu. Owoce jagodowe, truskawki, jeżyny, maliny i borówki. Owoce jagodowe są niezwykle bogate w przeciwutleniacze, takie jak antocyjany, które chronią mózg przed starzeniem się, poprawiają krążenie krwi i wzmacniają odporność. Ponadto mają niski indeks glikemiczny, co czyni je bezpiecznymi dla tych, którzy muszą kontrolować poziom cukru we krwi. Główne korzyści: zachowują pamięć i funkcje poznawcze, wzmacniają naczynia krwionośne i tętnice, zwalczają wolne rodniki, które przyspieszają starzenie się organizmu. Jak spożywać? Małe porcje dziennie w sałatkach, koktajlach lub jako deser. Owoc trzy. Jabłko. Jabłko, poza tym, że jest łatwo dostępne i łatwe do znalezienia, jest bogate w rozpuszczalny błonnik, taki jak pektyna, która pomaga obniżyć zły cholesterol, L D L, i reguluje pracę jelit. Jest również sprzymierzeńcem w kontroli ciśnienia krwi i zapobieganiu chorobom sercowo-naczyniowym. Główne korzyści: poprawia trawienie, wzmacnia serce, reguluje poziom cukru we krwi. Jak spożywać? Wybieraj jabłko ze skórką, najlepiej organiczne. Owoc cztery. Gruszka. Podobnie jak jabłko, gruszka jest bogata w błonnik i ma niezwykle korzystny wpływ na jelita, które z wiekiem mają tendencję do spowolnienia. Ponadto ma właściwości nawilżające, pomagając utrzymać zdrowie nerek i pęcherza. Główne korzyści: ułatwia trawienie i zapobiega zaparciom, naturalnie nawilża organizm, jest lekka dla wrażliwego żołądka. Jak spożywać? Świetna na przekąski, surowa lub pieczona. Owoc pięć. Cytryna. Chociaż kwaśna w smaku, cytryna alkalizuje krew po trawieniu, pomagając zwalczać przewlekłe stany zapalne, będące przyczyną wielu chorób w wieku podeszłym. Bogata w witaminę C, cytryna wzmacnia układ odpornościowy i poprawia wchłanianie żelaza, zapobiegając anemii. Główne korzyści: detoksykuje wątrobę, zwiększa obronę organizmu, zwalcza wewnętrzne stany zapalne. Jak spożywać? Sok z cytryny wyciśnięty do wody rano lub jako przyprawa do sałatek. Owoc sześć. Papaja, mamao. Papaja jest darem dla tych, którzy potrzebują łagodnego trawienia. Bogata w papainę, naturalny enzym, ułatwia rozkład pokarmu i zapobiega dyskomfortowi w jamie brzusznej, tak powszechnemu u osób starszych. Ponadto jest bogata w witaminę A, niezbędną dla zdrowia oczu i skóry.
Główne korzyści: poprawia trawienie i łagodzi zaparcia, chroni wzrok, nawilża i odmładza skórę. Jak spożywać? Mały plaster rano, czysty lub z kruszonymi nasionami. Te owoce są lekkie, przeciwzapalne, mają niski wpływ na glikemię i są pełne niezbędnych składników odżywczych dla tych, którzy chcą żyć długo z energią i jakością życia. A zanim dam Ci naturalne lekarstwo z tej lekcji, jest jeden niezwykle ważny temat. Wielu seniorów nie dba o to i dlatego wiele osób traci życie. Dlaczego wielu seniorów umiera z powodu cichego odwodnienia? I jak właściwa woda może zmienić Twoje zdrowie w ciągu kilku dni? Teraz, gdy już wiesz, jak pewne owoce mogą być pułapkami dla osób po sześćdziesiątym roku życia, a także odkryłeś, które owoce naprawdę wzmacniają Twoje ciało i przedłużają życie, nadszedł czas, aby zrozumieć coś jeszcze głębszego. Nie ma sensu wybierać najlepszych pokarmów na świecie, jeśli Twoje ciało jest odwodnione w środku. Tak, ciche i niewidzialne odwodnienie jest obecnie jedną z największych ukrytych przyczyn chorób i zgonów u osób starszych. I niestety, podobnie jak błąd w spożywaniu niewłaściwych owoców, prawie nikt o tym nie mówi. W tradycyjnej medycynie chińskiej i ajurwedzie ponad dwa tysiące lat temu mistrzowie już nauczali: tam, gdzie brakuje wody, rodzi się choroba. Tam, gdzie woda płynie, kwitnie życie. Ci starożytni lekarze wiedzieli, że przepływ wody w ciele jest jak przepływ życia. To ona odżywia komórki, oczyszcza toksyny, chroni serce, smaruje stawy, utrzymuje mózg w czujności i młodości. Ale co dzieje się w praktyce? Z wiekiem naturalny mechanizm pragnienia maleje. Osoba starsza po prostu nie czuje tak dużego pragnienia, ale to nie znaczy, że nie potrzebuje wody. Rezultatem jest przewlekłe i ciche odwodnienie, które zagęszcza krew, zwiększając ryzyko zakrzepicy i zawału serca. Szkodzi trawieniu i funkcjonowaniu nerek, osłabia mózg, prowadząc do dezorientacji i utraty pamięci. Wysusza stawy, powodując ból i sztywność, zmniejsza zdolność układu odpornościowego do walki z infekcjami. A co najbardziej przerażające, w wielu przypadkach śmierć z powodu powikłań chorobowych jest przyspieszana przez odwodnienie, a to pozostaje niezauważone. Jakie sygnały daje organizm, że możesz cierpieć na ciche odwodnienie? Suche usta, nawet bez dużego pragnienia, cienka i pomarszczona skóra, która długo wraca do normy po pociągnięciu, zawroty głowy przy wstawaniu z łóżka lub krzesła, nadmierne zmęczenie bez wyraźnej przyczyny, bardzo żółty lub silnie pachnący mocz, trudności z koncentracją.
A teraz najlepsza część. Można to odwrócić w prosty, bezpieczny i szybki sposób. Jak prawidłowo i skutecznie nawodnić organizm? Pij wodę małymi łykami przez cały dzień, a nie duże ilości naraz. Idealnie jest pić około małej szklanki co godzinę. Wybieraj wodę ciepłą lub o temperaturze pokojowej. Tradycyjna medycyna chińska uczy, że zimna woda atakuje układ trawienny i może powodować stagnację. Dodaj szczyptę minerałów do wody, szczypta soli morskiej lub krople cytryny pomagają uzupełnić naturalne elektrolity i poprawiają wchłanianie wody. Obserwuj codziennie swój mocz. Powinien być jasny lub lekko żółtawy. Ciemny mocz jest sygnałem ostrzegawczym. Spożywaj owoce bogate w wodę, takie jak melon i gruszka, w małych porcjach przez cały dzień. To również pomaga w nawodnieniu. Rozpocznij i zakończ dzień wodą. Po przebudzeniu wypij co najmniej dwieście mililitrów czystej wody, aby obudzić narządy wewnętrzne. I przed snem delikatnie się nawodnij. Bez wystarczającej ilości wody nawet najzdrowszy pokarm traci swoją moc leczniczą. Z obfitą i właściwą wodą twoje ciało regeneruje się, wzmacnia i ponownie kwitnie, jak spragniona roślina, która w końcu otrzymuje deszcz. Rewitalizujący sok leczniczy. Zapomniany przepis na przywrócenie energii, krwi i krążenia u osób starszych. W dawnych czasach, w wioskach Indii i świątyniach Chin istniały specjalne przepisy przygotowywane w celu wzmocnienia tych, którzy byli słabi, zmęczeni lub potrzebowali odzyskać wigor życia. Były to naturalne, proste i potężne preparaty używane do odnowienia krwi, oczyszczenia organizmu i przywrócenia sił osobom starszym. Jeden z tych przepisów, dziś prawie zapomniany, został specjalnie dostosowany dla ciebie, aby chronić twoje ciało, wzmacniać serce, przywracać krążenie i zwalczać ciche stany zapalne. Ten przepis jest znany wśród starożytnych praktyków ajurwedy jako tonik odnowy witalnej. Oto jak go przygotować. Składniki: dwieście mililitrów naturalnej wody kokosowej, bogata w elektrolity, średni plaster melona, nawilżający i lekki, pół wyciśniętej cytryny, alkalizująca i przeciwzapalna, łyżeczka świeżo startego imbiru, aktywuje krążenie, pięć świeżych liści mięty pieprzowej, odświeżająca i trawienna. Sposób przygotowania. Umieść wszystkie składniki w blenderze. Miksuj krótko tylko po to, aby dobrze wymieszać. Nie trzeba przecedzać, aby zachować naturalny błonnik.
Jak spożywać? Pij ten sok zaraz po przygotowaniu, najlepiej rano lub wczesnym popołudniem. Pij powoli, smakując, aby ułatwić wchłanianie składników odżywczych. Dlaczego ten przepis jest tak potężny dla osób po sześćdziesiątym roku życia? Woda kokosowa uzupełnia niezbędne minerały utracone z powodu cichego odwodnienia. Melon głęboko nawilża komórki i jest łatwy do strawienia. Cytryna pomaga oczyścić wątrobę i zwiększa wchłanianie składników odżywczych. Imbir aktywuje krążenie i rozgrzewa organizm, zapobiegając sztywności i zakrzepicy. Mięta pieprzowa uspokaja układ trawienny, odświeża i daje lekkość umysłowi. Razem te składniki tworzą prawdziwe, płynne źródło życia, specjalnie dostosowane do naturalnego i bezpiecznego rewitalizowania starzejącego się ciała. Ważna uwaga. Jeśli masz poważne problemy zdrowotne lub przyjmujesz leki na receptę, porozmawiaj z lekarzem lub dietetykiem przed włączeniem nowych funkcjonalnych pokarmów do swojej rutyny. To nie drogie leki ani magiczne formuły zachowają twoją witalność. To starożytna mądrość stosowana w praktyce w codziennym życiu, która może zmienić twoje zdrowie i przedłużyć życie. Ten naturalny lek to tylko jeden z potężnych przepisów, które oferuje nam natura. Ale prawda jest taka, że wiedza o tym, jak ich skutecznie używać, jest zapomniana lub nieznana wielu. A jeśli jesteś zainteresowany pogłębieniem tej wiedzy, zrozumieniem, jak te naturalne leki i rośliny leczą i nauczeniem się, jak poprawnie używać ich w codziennym życiu, śledź nasz kanał. Zdrowie wypływa z natury. Zmień swoje zdrowie i zdrowie swojej rodziny na zawsze, dzięki wiedzy, która została zachowana przez pokolenia i jest na wyciągnięcie ręki. Czas zadbać o swoje zdrowie naturalnie jest teraz. Więc powiedz mi, czy wyobrażałeś sobie, że lepsze wybieranie owoców, dbanie o nawodnienie organizmu i przyjęcie tak prostych, naturalnych przepisów może mieć tak duży wpływ na twoje zdrowie? Wszystko, czego się dziś nauczyłeś, to zapomniane prawdy, które mogą zmienić twoje życie od wewnątrz. Teraz chcę wiedzieć od ciebie, od zera do dziesięciu, jaką ocenę przyznałbyś temu, czego się dziś tutaj nauczyłeś. Zostaw swój komentarz, ponieważ twoja opinia jest dla mnie i dla naszej społeczności zdrowia i nadziei bardzo ważna. Powiedz mi również, z jakiego miasta lub stanu oglądasz ten film. Chcę śledzić, jak daleko dociera ten nurt życia i transformacji. Jeśli wierzysz, że życie jest darem od Boga, napisz teraz w komentarzach: życie jest święte. To potężny sposób na wzmocnienie twojego zaangażowania w swoje zdrowie, szczęście i troskę o swoje ciało, które jest mieszkaniem twojego ducha.
I proszę Cię z głębi serca, wstrzymaj ten film teraz na chwilę i udostępnij go co najmniej trzem osobom, które kochasz, ponieważ brak informacji po cichu odbiera życie, a dziś prostym gestem możesz ocalić przyszłość kogoś wyjątkowego. Na końcowym ekranie zostawię trzy cenne filmy, które gorąco polecam, abyś kontynuował pogłębianie swojej wiedzy i jeszcze bardziej wzmacniał swoje zdrowie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować powiadomień. W ten sposób zostaniesz powiadomiony, gdy tylko opublikujemy nową lekcję stworzoną z miłością, aby zadbać o Ciebie i Twoją rodzinę. Dziękuję, że tu jesteś. Dziękuję, że walczysz o swoje zdrowie. I pamiętaj, życie jest prezentem. Dbanie o życie to akt miłości. Wielki uścisk, dużo zdrowia i niech Bóg Cię głęboko błogosławi. Do zobaczenia w następnym filmie.